To co, Simon? Do następnego podejścia, nie?
No.
Sayonara!
A w ogóle, <laughs> bo ty nie słyszałeś. Update jest. Do Peaka. <laughs>
Co?
To jest update do Peaka. Wyszedłem z tego z gry i pisało gra niezaktualizowana. Zamknij grę i uruchom ponownie.
No dobra, to wyłączę. Zaktualizuj. Faktycznie jest aktualizacja.
Jak to dodali?
Ale nic nie pisze.
Gdzie to się patrzy?
Ty, 400 mega! To całkiem spory update.
No. Co, chcesz coś tam robić, czy co?
Uzupełnić zapasy kawy. Wróć, nie kawy, herbaty.
Możesz.
Hej! Patrz, co tu pisze! BBNO$ concert is live on the shore for this weekend only. Co? To było wcześniej?
O. Chyba nie.
BBNO$ w Peaku? Nie no, na pewno go słyszałeś, kurde. La, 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 la. When I pop, pa, da, da. No to każdy zna.
Możliwe.
No właśnie! Uwaga, uwaga, uwaga. Proszę mi pokazać Bibinosa. Bibinos, Bibinos. Ty, coś jest, coś jest! Coś jest w posągu! O, szu!
Widzę.
O kurdi!
Ma trąbę?
Ma trąbę.
Ma trąbę?
Trąbimy?
Będzie grało. Bibinosa będzie grało.
Trąbimy?
<laughs> No, a taka jest specjalna. Jak się nazywa? To jest megafon.
To jest Google pytajnik.
A. Trąbka pytajnik. No i megafon ma.
Mogę zagrać? Mogę zagrać?
Oho.
Ty, ma kryształ w sobie.
<laughs>
O, o! Co się dzieje?
O, co jest?
Co się... O kurde! O kurde!
<laughs> Mówię ci. Graj dalej.
Nie da się!
<laughs>
To tyle, zagrałem, przyzwałem go!
O, hajs. Hajs leci. Ej, dobra, teraz...
Zasalutuj, zasalutuj!
<laughs>
Słyszysz, co mówi?
No tak! On śpiewa normalnie.
Ej, a no tak, bo ja mam muzykę wyłączoną!
No, debil.
Nie!
Mr. Zero Bro made a typo. My girl got a girl, she an info. Ate too good, I think I need lipo.
Ja wszystko słyszę.
Pop 1, 2, 3, 4, I'm a psycho. Commas in $1 million. More than I'm giving in bucks. Shotties with a big old butts. 4 out of sets on a truck. One to the kidney, two to the dome. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a roadie for the brunch and a panic for the show. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a big new body and a whip it like a pro. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a great main chick and a real bad hoe. That's left, right, left, right, left, right, go.
Chodź, chodź.
Ty, babkę dodało. Babka jest z nim teraz.
Co jest? Co jest?
This that 1-800 hit my line.
Ha? Co jest?
Let me 1-800 blow your mind. Hey, wheels in the front.